Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Wiary katolickiej, który przekuł się na, na politykę. Państwo Boże, miasto Boże. Na czym polega? Na prymacie, powszechnym społecznym panowaniu kogo? Jezusa Chrystusa Króla. Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. I realizowany ten projekt w obrębie monarchii. Cesarzowi na głowę koronę zakłada papież, królom zakłada prymas. Wszyscy oni, władcy świeccy, władcy duchowni, poddani są pod prawo Boże, Boga Wszechmogącego. Stąd u papieża korona zwana tiarą. Co znaczy zdjęcie korony przez papieża? Nie chcę być reprezentantem władzy Chrystusowej, potrójnej, króla, proroka, kapłana w świecie. To kim jestem? Równym między równymi. Bratem waszym jestem. No dobrze, jak w domu jest wielu braci. Dom jest domem, kiedy jest ojciec i matka. Więc zobaczmy, że w globalistycznym procesie władza państwowa urasta, władza duchowa leci w dół. Wiadomo, że to nie jest projekt Boży. Diabelski projekt. Zamachu na Boga, na Kościół Święty, na Królestwo Boże na ziemi, które jesteśmy zobowiązani czynić. Według słów Pisma Świętego
Jak orzeł, co w locie zgasł, dręczona przez ludzi czas, zraniona do serca, serca dna, ojczyzno ma, ojczyzno ma.
Zagubiłaś przykazań ślad, zamiast zalet ty uczysz się wad. I już nie wiesz, co dobro, co jest zło, ojczyzno ma. Czy za mało ci było krwi i tak wiele, tak wiele łez wylanych? Już nie wiem, czyś jeszcze jest, czyś snem już zapomnianym. Nawet prorok i kapłan dziś zabłąkani swoich dróg nie znają. Czy to może mi wszystko się śni? Czy nowy film znów grają? Zapomniałaś modlitwy słów, nie wiesz, w kim masz pokładać nadzieję. Chochoł taniec rozpoczął swój znów, jesienny chłód już wieje. Judaszowych srebrników brzeg, za twe dobra i ziemię kochane, lecz od ziemi po stokroć gorsze jest tysięcy dusz sprzedanie. Czy za mało ci było krwi i tak wiele, tak wiele łez wylanych? Już nie wiem, czyś jeszcze jest, czyś snem już zapomnianym. Nawet prorok i kapłan dziś zabłąkani i swoich dróg nie znają. Czy to może mi wszystko się śni? Czy nowy film znów grają? A wystarczy.
Prymas Wyszyński co mówił o narodzie, narodowości? Piękne zdanie, piękne słowa. Po Bogu najbardziej kocham Polskę.